Dobra, widzowie, test. Mamy przy sobie dwa napoje. Napój z duriana może być k***a strasznie. Może być k***a przejebanie. Durian to jest k***a najśmierdzące k***a gówno. Durian, widzowie, to jest takie bardzo śmierdzący owoc, który ludzie żygają po powąchaniu, więc k***a jest straszne. Później mamy chupa chups truskawkowy, którego nie piłem, więc e, e, stestujemy. Zacznę może od gorszego, co? Żeby później popić lepszym. Let's go. Otwieram. O! Otworzyłem. Uuu, o! Kurwa! Wylało się! To jest kurwa gazowane? Jak kurwa gazowane? Uwaga, wącham. Ja pie... Jakiś kurwa ocet! Co to kurwa jest? Jak jakiś taki śmierdzący ocet! Muszę się przygotować szybko do popicia z wodą. W razie czego. Nie polecam, zżygałem się po tym na serio? No co ty gadasz, kurwa? Nie gadaj mi takich rzeczy! Uwaga. Ale dziwne, kurwa! Ale kurwa dziwne! Jakieś kurwa słodkie! Poczekaj. Dobra. Powiem tak, strasznie dziwnie to smakuje. To smakuje, kojarzycie z dzieciństwa, jak byliście chorzy i wam kurwa robili syrop kurwa z, z cebuli, taki, taki słodki i to jest jakby, ma taki podobny kurwa smak jak, jak ten syrop z cebuli kurwa, ale taki kurwa, jakiś taki, taki kurwa gazowany. O Jezu, odbija mi się tym kurwa syropem z cebuli. O! Fu, kurwa! To jest gorsze kurwa jak się beka. Ale kurwa gówno! Zapiję to kurwa piwem. Jaki żul pierdolony. Siedzi kurwa i <laughs> zapija piwem. Dobra, ostatni łyk, ostatni łyk. Nie, dobra. Kurwa, dobra, kurwa, widzowie, nie ma opcji. Prawie się zżygałem. Prawie się kurwa zżygałem, nie? Przysięgam, <laughs> kurwa. Byłby Karolek moment, kurwa. Ja pierdolę. O kurwa, o kurwa, poczekajcie. Jebać to, jebać ten kurwa napój. Ja pierdolę, jakie gówno kurwa oszczane. Nie, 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 nie pijcie tego. O! Nie czuję tego, nie czuję. Ja pierdolę, ale kurwa gówno, nie? <laughs> Przysięgam, widzowie. Nie kup... Jak ktoś chce spróbować, niech spróbuje. Dziwne w chuj to było. Dobra, teraz ta lepsza część. Chupa chups truskawkowy. Sprawdźmy. Test, kurwa, yy, uwaga. Uuu.
Proszę państwa, mega gazowany. Sprawdźmy przydatność. Jest git do czerwca. Podobno chujowy jest? Sprawdzimy zaraz. Wasze zdrowie! Czekajcie, sprawdzę tylko, ile to ma cukru. Jedna, dwanaście gram prawie. O kurwa. Dobra, uwaga, próbujemy. To smakuje dosłownie jak chupa chups. Jeden do jednego. Truskawka i ten taki kurwa mleczny ten smak ma. Mleczno-truskawkowy smak ma. Dosłownie kurwa jeden do jednego. Pojebane kurwa. Ej, spoko to jest. Całkiem dobre, ale bardzo słodkie. Bardzo słodkie. Powiem tak. Jest bardzo dobre, ale wiecie, co mi odstrasza? To, że kurwa to jest jakby smak truskawki i mle mleka, i, i, a jest kurwa gazowane. Wiecie, o co chodzi? To jest takie dziwne, że jak sobie o tym pomyślisz kurwa, to to jest takie kurwa dziwne, że pijesz gazowane mleko kurwa truskawkowe. Wiecie, o co chodzi? Ale ogólnie jest dobre, jakby powiem tak, że mm, jest dobre, ale ma spe specyficzny taki smak tej śmietany, nie? E, smakuje dosłownie jeden do jednego, na pewno jak chupa chups, więc to duży plus. Duży plus, że kurwa smakuje jeden do jednego, bo często jest tak, że wiecie, jest jakiś produkt i on jakby podobnie smakuje, a to praktycznie dosłownie tak samo smakuje. Ale ma ładne opakowanie. Dobre to jest. Czy, czy kupiłbym to sam? Może jakbym chciał coś mega słodkiego, kurwa, to bym sobie kupił. Ale tak, żeby to pić na przykład, nie wiem, sześć razy w miesiącu, to nie. Oceniam, widzowie, to na siedem. Truskawka i śmietana siedem. O Jezu. Cebula, kurwa, truskawka, piwo plus, kurwa, śmietana. Dobra, widzowie, teraz czas na to. To jest, to jest, kurwa, mnie ciekawi. Lejsy różane. To jest pojebane. Nie wiem, co to kurwa jest, ale lejsy różane. O smaku róży, kurwa. Czajcie to, kurwa? To musi, to musi być ciekawe. Tak wygląda. Nie ma tutaj żadnych polskich napisów ani nic z tego, bo to jest chyba koreański produkt, tak mi się wydaje. Nie wiem, dobra, uwaga! O kurwa. O, ale jak fajnie zapakowane, patrzcie. Tak są zapakowane, w taki sposób, w takiej tubie. Tak wygląda opakowanie. Czekajcie, wezmę, wyłączę światło, będzie lepiej widać. O. Złote logo Lejsów, tak wyglądają. A tak wygląda chips. Jest dosłownie biały z, czerw- z różowymi kropkami. Dobra, uwaga. Eee, test węchu. Pachną jak lejsy solone. Nie ma zapachu. Dosłownie lejsy solone. Jak lejsy solone. Nie no, nie gadajcie, że one będą tak smakować jak lejsy solone, bo kurwa się popłaczę. Dobra, uwaga, test. O kurwa, jak dziwnie. Kurwa, jakie dziwne.
Wiecie, jak to kurwa smakuje? To smakuje jak chips solony, zamoczony kurwa w tym dżemie różanym z pączka kurwa. Kurwa, dziwne w chuj. No kurwa, jakby to nie jest słodkie, jakby czujesz ten smak różany jak w pączku macie, wiecie, o co chodzi? W pączku jest ten taki różany ten, nie? Ale one są jakby słone kurwa, ale nie są słodkie. I strasznie dziwnie kurwa. Polisz go? Kurwa, ale dziwne. Nie polecam wam tego, widzowie, tak szczerze. No kurwa, nie polecam tego. Jest to kurwa smak, ym, no nie pasuje w ogóle ten smak. Nie robi wrażenia, widzowie, niestety. A kurwa myślałem, że będą dojebane, że będą po prostu słodkie, a one są jakby, no właśnie kurwa nie wiem. One są jakby słone, ale słodkie jakby w posmaku, kurwa. Nie. Niedobre są, widzowie. Niedobre są, widzowie. Średnie są w chuj. Znaczy średnie, niedobre. Nie smakują mi. Kurwa, szkoda. Kurwa, widzowie. No średnie w chuj są, nie? Nie, nawet nie średnie. Słabe są. Co my tu mamy jeszcze, widzowie? O kurwa. Toxic Waste, widzowie. Testujemy Toxic Waste. Zobaczymy, jak są kwaśnością. Są dobre, czy niedobre. Dziś na, na, na pewno będzie sraka. Nie będzie sraki. Dobra, odpakowuję. A, okej. To ma tak, że jakby są osobno, kurwa, ten. Pamiętacie, jakie gumy były szoki? Cieka- będę miał porównanie, bo lu lubiłem szoki wpierdalać. Dalej są? Ja to pamiętam z podstawówki, kurwa, jak chodziło się na przerwach do sklepiku, kurwa, poza, poza szkołą. Dobra, tak wygląda. Testujemy. Zobaczymy, czy są gorsze niż, kurwa, wiadomo co. Dobra. A, to jest coś takiego, kurwa. To jest taki szklany. Dobra, uwaga. Okej. O kurwa! O kurwa! Kurwa, jebane, kwaśne jest kurestwo. Mmm. Ale teraz już jest git. Są bardzo krótko kwaśne. Teraz są... O, jaki dobry smak teraz mają. Mmm. Jabłko. Jabłkowe są, kurwa. Nie. Lime, kiwi, melon, green apple. Dobre. Robią wrażenie, aczkolwiek moja opinia. Uważam, że te Warheadsy z wczoraj są lepsze. Bo mają tak, więcej smaków i mam wrażenie, że są bardziej przyjemne, bo można je gryźć, bo można je żuć i e, były tak dobre, widzowie, że ja po, wczoraj po, po streamie wszystkie kwaśne wpierdoliłem cukierki. Dobra, uwaga. Biorę teraz trzy cukierki naraz. Warning! Consuming more than one piece at a time may cause irritation to mouth. Sensitive individuals should not consume this product. Ja kiedyś, stary, jadłem i za, i za drugi, jeden za drugim miałem krew na języku. O kurwa! Ej, mam plamki, kurwa, czerwone. Nie no, nie ma chyba jeszcze krwi. Dobra, dwie biorę w takim razie, max. Czy mogę wpierdolić to, czy zginę? Jedz? <laughs> Ja pierdolę, własna dziewczyna, jedz. No to chuj, jem, let's go.
O! O kurwa! O kurwa! Przesada jebana! O kurwa jebana! Dziwka, cipa, pizda! O! Ale kurestwo pierdolone! Dobra, jest git! Nie no, luz, widzowie. Wypiję dużo wody, będzie dobrze. Czy mogę teraz popić yy, tym, yy, słodkim? To poprawi, nie? Eee, to jest kurwa gazowane! Ała, kurwa jebana! Dobra, kurwa jebane dziwencje. Do śmierci byście mnie doprowadzili, kurwa. Popij durianem, popij kurwa se spermianem. Dobra, co my tu jeszcze mamy dzisiaj? Ja pierdolę, dobra. Lukrecja, kurwa, hot and sour. <laughs> Pierdolę, kurwa. Żyk w chuj to jest, widzowie, nie? Fujuwa w chuj, nie? O kurwa. To jest normalnie pieprz. Ja pierdolę. Widzowie, to jest hot and sour, czyli to powinno być kurwa kwaśno go pieczące. No nie wiem, to jest pojebane. Ale to jest, to jest żelka. Czuję, że to jest żelka. Dobra, let's go. Ale gówno, kurwa, dobra. Kurwa, jakie gówno! <laughs> O, ja pierdolę, jakie ścierwo! Wiecie, jak to smakuje? To jest tak, dosłownie smak lukre... Patrzcie to, kurwa. Tu jest kurwa pieprz. Pieprz, a to kurwa w środku jest, jest kwaśne. No kurwa, takie ścierwo. Ja pierdolę, nie? Ja pierdolę. Dobra, dam to mm, tam ma, do Mai Staśko, kurwa, to przy, przekażę, żeby kurwa dała komuś, kto to zje, nie? Wiadomo. Co mi tu jeszcze zostało? Ja pierdolę, dobra. Najgorsze rzeczy mi zostały. Lizak z Lukrecji. <laughs> Oraz suszony dorsz. Ja pierdolę, nie? Próbuję dorsza. Uwaga. Pierdolone, kurwa, gówno zajebane. O kurwa! Karma dla ryb! Jeszcze gorzej niż te kurwa kalmary! Ja pierdolę! Ale mułem kurwi. <laughs> Frytka! Maczugi kurwa! Let's see. E, kurwa, nie da się tego pogryźć!
Ja pierdolę, jakie gumowe! O, dziwna tekstura, kurwa. Ja pierdolę, powiem tak, już wam mówię, powiem tak. W zapachu jest kurwa tragedia. W smaku jest kurewsko słone, ale żując czujesz zapach i ta tekstura jest strasznie odrażająca. I nie są ostre. Powinny być ostre, a nie są. Nie polecam tego. O wiele lepiej sobie kupić beef jerky suszone, kurwa. Jest dojebane. To jest tak kurwa słone, ten dorsz. I jeszcze kurwi w, w, kurwa jakimś mułem. I co? Zostały mi kurwa... To mi zostało. Został mi kurwa lizak. Sprawdzamy. Lukrecjowy kurwa... Yy, lukrecjowy kurwa lizak. To będzie kurwa ścierwo jak skurwysyn. Jezus, to jest tak związane, że dosłownie nie da się tego kurwa tego otworzyć. Zobaczcie, jak to jest rozjebane. To jest jakby zgrzane, kurwa. Nie da się tego otworzyć w taki sposób. Kurwa jebane ścierwo! Dziwkarskie kurwa ścierwo! Czarny lizak. Tak wygląda. Pomyśl, że to kola? No nie wiem, czy to tak zadziała. Aczkolwiek sprawdźmy. Ja pierdolę, co za kurwa gówno osrane, oszczane. Testujemy. Uwaga. Ach, kurwa, jakie gówno. Jak można kurwa lubić lukrecję? Jak można, ja nie wiem, ludzie, którzy lubią luklec, luklec, ru, kurwa! Lukrecję są nieźle pojebani, nie? Wydaje mi się, że kurwa Evron lubi lukrecję. Nie no, ścierwo w chuj. Ścierwo w chuj to jest, serio widzowie, naprawdę. Totalnie mi nie smakuje. Jest kurwa tragedia. Jest tragedia, widzowie. Mi się to z lodami z TikToka kojarzy. Człowieku, to kurwa nie leżało kurwa sześćset kilometrów od, tik- od, od, od loda z TikToka. Jest okropne. Opisz smak innym słowem niż gówno. Ścierwo, sraka. Tragiczny kurwa smak. Holendrzy lubią luk- lukrecję. Nieźle, poje nieźle pojeby, nieźle, niezłą ekipę zmontowaliście. Samych pojebów kurwa. Dobra, dobra, odkładam to. Uff, aż mnie kurwa ścięło, nie? Dobra, git. To wszystko widzowie z tego co widzę. Zostało mi tylko do obalenia piwo. No ale kurwa zaliczone wszystko. Uważam, że bardzo fajne. Bardzo fajna paczka, ciekawa. Rzeczy, których bym nigdy nie zamówił, więc fajnie było je spróbować. Najbardziej doceniam to. Te chrupki, kurwa. Dokurwione. Carolina Reaper. Wczoraj je jedliśmy. Zjadłem je wczoraj całe. Zajebiste.